Wyjaśniam kolejną ściemę polskiego lekarza, ale zaczniemy od pytania, czy robienie zębów w Turcji boli. To jest chyba najważniejsza dla mnie rzecz. Dlaczego to dowiecie się z reportażu, który powstaje, ale tak w największym skrócie mam złe doświadczenia sprzed lat. Natomiast, żeby odpowiedzieć na to pytanie, troszeczkę więcej powiem Wam na temat zabiegów, które były u mnie wykonywane. No i to też uświadomi Wam, skąd wzięła się kwota wyceny. Wszczepione 5 implantów, chirurgiczne usunięcie cysty, 9 zabiegów plastyki dziąseł, 3 leczenia kanałowe z wypełnieniem, skomplikowany zabieg podniesienia zatoki, czyli tam uzupełnienia kości, no i na to 28 koron. Tak inwazyjne zabiegi o tak dużym zakresie nie są całkowicie bezbolesne, ale uwierzcie mi, że te odczucia bólowe są absolutnie zminimalizowane i dotyczą tylko krótkich momentów. Wygląda to tak, że najpierw psikają specjalnym płynem znieczulającym albo wkładają nasączone nim waciki, no i po kilku minutach już można się wpłuwać. I zastrzykami już podają to docelowe znieczulenie. Ten moment może być nieprzyjemny, czasami może to lekko zaboleć, ale to naprawdę jest krótko, a potem już nic nie boli. Kompletnie, absolutnie nic w żadnym momencie zabiegów, przynajmniej mnie, nie bolało. A co gdyby jednak zabolało, jak powiedzieć o tym lekarzowi? No i tu wbija ciągle w drodze największy polski specjalista od tureckiej stomatologii.
Ze względu na barierę językową nie zrozumiałeś, bo trudno, żeby Polak ze swoim łamanym angielskim zrozumiał Turka z jego łamanym angielskim.
I to jest kolejna bzdura. Po pierwsze, kilkudziesięciu tureckich lekarzy, z jakimi miałem do czynienia, to ludzie znakomicie wykształceni, posługujący się także biegle językiem angielskim. Ale nie potrzebujesz języka angielskiego, bo w każdej z tych klinik są polscy tłumacze, opiekunowie. Zwykle są to Polki mieszkające w Turcji, czasami są to Turczynki, które na przykład skończyły filologię polską w Poznaniu. No. A co jeżeli tłumaczka wyjdzie do ubikacji i akurat w tym momencie Ciebie zaboli? No to wtedy używamy międzynarodowego znaku. Tak, podniesienie łapki powoduje, że oni natychmiast wszystko zatrzymują i nie zdziw się, jeżeli usłyszysz wtedy po polsku zadane pytanie. Boli? Wystarczy odpowiedzieć aha i dostajesz kolejną porcyjkę znieczulenia. Tak, bo oni naprawdę dbają o to, żeby była komunikacja z pacjentem. I szczerze powiedziawszy, to z moich doświadczeń polscy lekarze jakoś trochę mniej się przejmują dyskomfortem pacjenta. Podbijajcie ten materiał, przekazujcie dalej, niech się niesie prawda. A jak to jest z bólem po zabiegach i jak długo trwa takie leczenie, o tym w następnym materiale.